Siemanko widzowie, z tej strony Hanuski oraz
Irgi.
dzisiaj nagrywamy odcinek z Fortnite'a. Zrobimy sobie challenge, że gramy tylko mitycznymi brońmi, musimy wygrać grę. Yy, ja polecę prawdopodobnie na Peterka, a Irgi poleci na tam na Wielki Lodowiec.
Wielki lodowiec.
No i jeśli filmik wam się, wam się spodoba, to zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapeczkę do góry, bo mnie to motywuje do dalszego nagrywania. A więc widzimy się w busie bojowym. A więc widzowie, lecimy właśnie busem. Tu właśnie tutaj leci Irgi. Tu jest chyba ten taki kałach, a ja lecę na mityczną pompę. Ale bambi, hop.
E, Później be, pewnie będziemy musieli zabić gościa z tego, z, k- no, e, z posiadłości, żeby mieć ten, żeby mieć po, żebym miał pompę jakąś.
Pompę. No. I przy okazji jak lecę, to jeszcze wam mogę przypomnieć, żebyście wbili do kolegi tutaj, czyli Irgiego, oznaczyłem go w opisie. On się bardzo stara, nagrywa często filmy, więc fajnie by było, gdyby
Często, często to mało powiedziane.
no sześćdziesiąt filmów nagrał. Fajnie, bo tak.
Od sierpnia, od sierpnia przypominam.
O, się.
Urodziny mnie zmotywowały.
Dobra, dwa teamy, no to, to tak przyzwoicie, nie? Dwa teamy mam.
No, w sumie tu nikt nie poleciał prawie.
Tylko tego Peterka to ja nie wiem, czy ja sam zabiłem.
Ej.
Lepszy jest większość chłopów na rankedach, nie?
Dead. O kurna. Te w ogóle pamiętaj, ej, pamiętaj, że a my możemy zabić tego bossa w ogóle?
Ja gdzie?
Czymś?
Ta, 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 no bo czym?
A, git, git.
I zanim zbierzemy te mityczne rzeczy z bossa, to możemy się bronić zwykłymi, bo to nie ma sensu wtedy, się nie uda.
No wiem, tylko kurde, pierwsza rzecz u mnie to jest w ogóle znaleźć tego kurde.
Tu jest. Jaki gruba! Ja pierdzielę. Trzy razy większy od swojego tego takiego pomocnika. Co jest?
Bo ja już szukam tego Wacusia, który tu gdzieś jest.
Eee! No co to? Aha, mnie od plec.
Aha, już wiem, gdzie jest. Cicho bądź. Jezu!
Ej, nikt nie leci! Nikogo nie mam!
Co?
Nikogo u mnie nie ma!
Co ty gadasz?
Mam całą miejscówkę dla siebie.
No wiesz, jak tam szybko zlutujesz tego bossa, to fajnie byś, byś się przydał tu u mnie akurat.
No ja wtedy, wtedy stary lecę na farmę, jak szybko to zrobię. Bo mi też jakiś karabin trzeba, a nie? To przy okazji kurna medalion zróbmy, nie?
Aha!
My soul to Wakaba. O nie, nie.
Nie, mnie typ nawala.
Ja, ja mam tylko jeszcze
Ja mam typa i jeden H P.
Gościu najeżdża. O, essa, essa. Bambiki. Dobra, szybko idę Peterka zabić i idę stąd. Chyba że on mnie zabije, bo nie zdziwiłbym się.
Kurwa, mam typa na sobie, Jezu!
Szakalaka, szakalaka.
Zespocone Maciusie! Das...
No znowu zabił. No wiedziałem! Wiedziałem, że tak będzie. Peter! Co za chłop? Nie, to chłop, tak. Zaraz od, od niego zginę. Ja coś tu robię? O, chyba nie. Nie, to chyba nie.
I ten. To było tak. Ja stoję z tymi takimi dziwnymi łukami, co tu są. I kurna, chłop mnie zabił, mimo że byłem za tymi łukami. To to rozumiesz? No, no fajnie, cheaterze, fajnie. To debil mnie nie widzi. Debil, co ślepy. No, gruby chcesz, to mnie może zabić. Śmierdzielu walony. No kurna, czaczur! Kras ten krasnal walony. No i oni sobie łosa zabiją. Nie, w następnej grze ja lecę na Petera.
Nie!
Czemu?
Bo to mój odcinek.
Ale co to ja nie mogę sobie na inne... Nigdzie indziej polecieć?
Polecę gdzieś indziej. Na jakąś coś.
No chłopie! No, na farmie to tym bardziej nie dam rady.
No to na Peterku, na Peterku tym bardziej nie przeżyjesz.
He?
Na, na, na Peterku tym bardziej nie przeżyjesz, jak ja przeżyję.
Może się uda, idę rezować tak.
Nie wiem, czy wiesz, że ta strefa bije po dwa.
Nie wiem. Pierwszy strefa być po dwa.
No mi bije po dwa.
Nie.
To nie wiem, czemu po dwa schodzi.
Dalej. Ja gram w Fortnite trzy lata.
Chłopie, ale po dwa ci schodzi.
Dalej nie wiem, sekundy pokazuję. Chłopie, grasz trzy lata w Fortnite'a i dalej tego nie wiesz, nie?
A nie, no bo nikt by tego nie powiedział.
Nie skapnąłeś się, ja to sam zginąłem. Nawet na logikę. Jest. Ja pierdolę. Fajnie.
A na k***nych nikt nie zabił, beka. Trzeba, można zabić gości z normalnych broni.
Ale no, w sensie teraz nie, tylko na starcie.
A. Oni się tu nawalają!
Chłopca mi miny na auto rzucił, jaki wstyd. To tak gra, przecież to jest...
Nie wiem, ja to bokiem tu obiegam.
Fajnie.
On tam jest na górze.
Oni to zrobili. Dobra, zabijam to teraz.
czterdzieści osiem sześćdziesiąt dwa!
O Jezu, dobra. Minus sto. Dead!
O, to jest ten gościu, co mnie zabił!
Dead! Dead! Dead!
Uważaj, bo tu jest gdzieś drugi. O, właśnie o tym mówiłem.
Bo on ma minus sto chyba. Weź go dobi. I leczonko. Podnieś mi tego meda! I mi go rzuć. Dawaj, bo trzymam. Trzymaj tą ścianę mi teraz.
Chłop mi dał sto dziewięćdziesiąt.
No tak lekko mało bym powiedział. A się zakręcił. Dostał dwadzieścia cztery white, white, white!
Tak, box. Dead. Miał mieczyki.
Brawo!
Boxa mówiłem jeden.
Dwa?
No jeden.
A jeden.
Wiem, że powiedziałem jednego.
Ulala. A ja daj medalion. Ej, bratku.
No niech ci będzie.
Tego rudego waflarza. Masz może coś takiego jak apteka?
Wróciłem ci. O! Prawie.
Idę na szermierczyk. Tu jest jeszcze medalion.
No super, ja to mam chłopa. Dobry. I krak.
Idę.
Laga miałem. Zlagowało mi grę. No ja pier... Jaka ta gra jest do dupy. I chłop spadł.
A także cię wyrzuciło?
No, skoczyłem i chciałem zrobić side jump, ale mi grę zlagowało i spadłem.
A ja na szczęście spadłem do wody.
Box. Ale.
Brawo! Jeszcze tego na szermierczyk by się przydało zabić.
To ja ja mam karabin.
E, tam się biją. To jest pewnie tamten. Tamten. Tu, tu są, tu są medalioniści. Tam są medalioniści, oni mnie widzą.
No ten.
Kurde, dostaję.
Patrz, gdzie ty jesteś, o Jezu. Cię dojadą zaraz.
No nie wiedziałem. No to są medalioniści.
Ta, logicznie. Nie rozprawisz troszkę.
Tu stoi Griffin.
Nie, no plecy, to! Siwa.
Pomóc?
Prawie zginąłem, bo ta mityczna pompa jest takim gównem. Ta... Nie, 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 nie pomagaj mi, nie, nie ma takiej opcji nawet, wiesz? Ta pompa to jest
Jezu! Z...
to się chyba mówię. Argen.
Właśnie kurna łatwo.
No nie wiem.
Nie wiem, jak nikt nie poleciał na tego bossa, to to jest chyba jakiś cud boski. Kurna.
Ten chłop.
Jesteś
Ja jestem już zagrożeniem w ogóle. Ledwo co wylądowałem i już, ma, już ktoś ma na, na mnie cela.
Elo.
Ale wyląduje tu jakiś pawian.
No, zaraz się zabiję tego.
O kurna.
Zabiję mu się.
No nie no! No. Trzepie mnie coś zaraz. Po prostu trzepnie.
Jak kurwa? O, wy macie ale
A ja spierdzielam przez całe karkołomne.
Ty jesteś na farmie.
Bo jakieś cztery śmiecie mnie walą z szybkiej pompy.
Nie, zabili mi bossa. Nie widziałem.
Musisz.
A więc widzowie, niestety nam się nie udało, bardzo długo próbowaliśmy i nie da się, za dużo tu ludzi wszędzie. No, wszystkich sposobów próbowaliśmy. No i się nie udało. Ale jeśli filmik wam się spodobał, to zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę do góry. Więc to by było na tyle. Siemka!
Elo.
No i